A więc drodzy, witamy na naszym kolejnym tutaj nagraniu z serii, które już zaczęliśmy kilka miesięcy temu, ale chcemy kontynuować i na pewno dzisiaj nie skończymy tego tematu. Kochani, szybkie trzy wersety.
Chociaż do tego jesteśmy zgodni, <laughs> że nie skończymy.
Tak, że, że dzisiaj tego nie... Szybkie trzy wersety przeczytam dotyczącej bardzo, bardzo, bardzo ważnej sprawy.
Czyli wrzutka Izrael.
Wrzutka Izrael. I to bardziej wrzutka w tym sensie, że temat chcemy delikatnie wrzucić.
No bo
Nie omówimy go w stu procentach, nie omówimy go w ogóle w, w sensie przechodzenia, ale kilka wersetów, które pokazują właśnie to, dlaczego Jezus przyjdzie na ziemię, gdzie przyjdzie,
i co ma z tym wspólnego Izrael?
co ma Izrael, co Jerozolima, dlaczego Góra Oliwna.
Bo według świadków Jehowy, o których zakładamy, że, którzy zakładamy, że słuchają tego, Bóg w siedemdziesiątym roku zapomniał o państwie i ludziach Izraela i w zasadzie już nie będzie miał z nimi nic wspólnego. Nie ma dla niego żadnej różnicy między Żydami, Izraelem, a Belgami, Hiszpanami czy Australijczykami. Tak? To jest tak samo jak każdy inny naród, koniec, kropka, siedemdziesiąty rok zamknął historię.
Wa- Warto to powiedzieć, że teoria lub teologia zastąpienia jest to największe kłamstwo, które tak naprawdę działa w sprzecznym z tym, co mówi Słowo Boże na temat Izraela. Mówię, dzisiaj, daj, kochani, dajemy takie naprawdę delikatne wrzucenie tematu, bo tu byśmy mogli nagrywać kilkanaście godzin, ale na początek tak, pierwszy werset.
Tylko musielibyśmy jeszcze
No.
No właśnie, czy, czym jest
doprecyzować i w ogóle zdodefiniować, czym jest ta yy, yy, tak, teologia
osławiona?
Aha.
zastąpienia, bo to jest trochę jak z wielką stopą. Wszyscy wiedzą, że to jest, a nikt jej nigdy nie widział. Ktoś przyszedł, ale to jest w tym domu normalnie.
I teraz tak, czym jest teologia wtedy zastąpienia?
To nie wiem, czy na teraz.
To tylko powiem, według doktryny Świadków Jehowy uważają, że Bóg odrzucił Izraela w siedemdziesiątym roku i zastąpił go Izraelem duchowym, czyli mniej więcej ciałem kierowniczym, ale o tym
Może na inny raz sobie teologię zastąpienia zrobię.
to na inny raz, ale chwilę zobaczymy. Więc na początku tak, szybki pierwszy, trzy szybkie wersety, do których zaraz się odniesiemy. Ewangelia Łukasza, pierwszy rozdział, trzydziesty drugi werset, gdzie czytamy tak, i kiedy to anioł Gabriel przyszedł do,
My się nie musimy spieszyć.
do, tak, tutaj do Marii i powiedział takie słowa. Będzie on wielki i zostanie nazwany synem Najwyższego i da mu Pan Bóg tron Dawida, jego ojca. Zobaczcie, da mu tron Dawida. Dalej, Dzieje Apostolskie, pierwszy rozdział, werset dziesiąty i jedenasty. A gdy byli wpatrzeni w niebo, jak on się oddala, oto dwaj mężowie stanęli przy nich w białym odzieniu. I ci powiedzieli mężowie, i ci powiedzieli, Mężowie z Galilei, czemu stoicie wpatrując się w niebo? Ten Jezus, który od was w górę został uniesiony do nieba, powróci w taki sam sposób, jak go widzieliście idącego do nieba. Czyli widzimy tutaj konkretna informacja, że jednak ta Góra Oliwna, jednak ten, jednak ten Izrael jest ważny. Zachariasza czternaście, cztery, gdzie czytamy takie słowa. I staną jego stopy w tym dniu na Górze Oliwnej, która leży naprzeciwko Jerozolimy od wschodu.
Mhm.
Czyli widzimy tutaj kolejną, kolejny werset, który jednak mówi, daje nam wskazówki, bo jednak mówimy, że Chrystus przyjdzie w sposób widoczny
Na ziemię.
na ziemię, żeby to się tutaj było jasne, po prostu nie gdzieś tam w chmurach będzie lewitował nad Warwick czy tam gdzieś i będzie zestrzelać do wszystkich ludzi oprócz Świadków Jehowy, ale czytamy, że przyjdzie na ziemię. Jego nogi staną na Górze Oliwnej, podobnie tak jak on wtedy poszedł, tak samo przyjdzie.
Tak. Tak.
Gdzie, Ewangelia Łukasza, czy...
I teraz co ma z tym wspólnego Izrael?
Właśnie, Benek, co ma z tym wspólnego Izrael?
No to ma z tym wspólnego Izrael, że z tego, co się orientujemy, to Góra Oliwna jest na terenie Izraela.
Mhm.
Tego, który był wtedy, no teraz też jest w granicach tego tworu, jakim jest państwo Izrael obecnie.
Okej.
No i teraz dlaczego o tym mówimy? Dlatego, że proroctwa zapowiadają, że Pan Jezus, jego stopy mają tam znowu stanąć na Górze Oliwnej. Dlaczego tam, skoro według doktryny Świadków Jehowy Izrael już nie ma żadnego znaczenia? Dlaczego nie na górze, nie wiem, Świętej Heleny albo, albo, albo no, Świadkowie Jehowy w ogóle nie przyjmują tego, że on wróci na ziemię, więc nie mają tego pytania w zasadzie w ogóle. Natomiast no, z tymi wersetami one są w Biblii, trudno je ominąć. Więc jeżeli już ktoś zrozumie to, że Chrystus wraca na ziemię, to może się zacząć zastanawiać, dlaczego akurat proroctwa zapowiadają, że powróci na Górę Oliwną. I z tego punktu spróbujmy wyjść. Już nie z tego stricte świadkowskiego, którzy w ogóle to wykluczają.
Tak.
Natomiast już jeżeli ktoś przyjmuje, że on wróci na ziemię, no to dlaczego Izrael? Jaką w ogóle Izrael ma mieć rolę? Czy ma mieć jakąś, czy Bóg o nim zapomniał, czy nie zapomniał? To tylko wrzutka jest, więc tu nie ma czasu na to, bo znaczy nie teraz, czas jest i potrzeba, żeby o tym mówić, bo znowu jeżeli wyjąć temat Izraela z Biblii, no to też ona zaczyna być bardzo niejasna.
Tak, to jest tylko... I dlaczego Jerozolima wtedy?
Dlaczego Jerozolima?
Jeżeli nie ma Izraela, to mamy całą masę proroctw ze Starego Testamentu, które się nigdy nie wypełniły. W Ezechielu tutaj, no Monia teraz jest na chwilę zajęta, ale, ale w Ezechielu tu są fragmenty, które zapowiadają, co się konkretnie wydarzy w Izraelu, co się do tej, w Jerozolimie, co się do tej pory nie wydarzyło, a proroctwa zapowiadają, że się wydarzy stricte w Jerozolimie i po to świadkowie tutaj używają tego, że nadają temu duchowe znaczenie, bo musieliby przyznać, że jednak są proroctwa, które się nie wypełniły, a wiedzą, że żadne słowo pańskie nie wróci bezowocnie.
Tak. Mm.
Więc jeżeli coś jest w Starym Testamencie zapowiedziane, że ma się zdać, a my już wyrzuciliśmy poza nawias historii Jerozolimę, Górę Oliwną i te wszystkie rzeczy, no to teraz trzeba temu nadać duchowe znaczenie, żebyśmy mogli to jakoś tam sobie wytłumaczyć, jak, co nam ślina na język przyniesie i, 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 i papier w atramencie przyjmie.
I tak. I w sumie powstaje takie masło maślane trochę.
No i wtedy już możemy robić z Biblią co chcemy, jeżeli nadajemy wszystkiemu duchowe znaczenie, to kompletnie robimy co chcemy, zmieniamy wtedy te znaczenia i, i naprawdę mamy po prostu cyrk ogólnie. Ale jest na szczęście Słowo Boże,
Całe szczęście, że jeszcze mamy Słowo Boże.
dzięki Bogu, i tak, i jest list do Rzymian
W różnych przykładach, więc możemy sprawdzać. Okej.
i to będzie ta wrzutka i niech tutaj oczy tych, którzy tego słuchają, nie pozwolą przejść, przejść przez te, przez te fragmenty.
O, przepraszam bardzo. Kichnąłem sobie.
List do Rzymian, w zasadzie to rozdziały od dziewiątego do jedenastego traktują o losie Izraelitów jako takich.
O.
I teraz w jedenastym, w jedenastym rozdziale, w wersecie od dwudziestego piątego, no to całe to drzewo oliwne trzeba by zrobić, i, i, bo to jest jakby wynik, wynik już, my jesteśmy na wyniku tych Pawła tutaj całych do, dociekań i dowodzenia, ale on mówi tak, w, od dwudziestego piątego.
Mhm. Mhm.
Nie chcę, żebyście nie mieli wiedzieć, bracia, tej tajemnicy, żebyście nie byli sami z siebie mądrymi, że zatwardzenie z części przyszło na Izraela, póki by nie weszła zupełność pogan. A tak wszystek Izrael będzie zbawiony, jak napisano, przyjdzie z Syjonu wybawiciel i odwróci niepobożności od Jakuba. A to będzie przymierze moje z nimi, gdy odejmę grzechy ich. I tak, według Ewangelii nieprzyjaciółmi są dla was, Paweł pisze do ludzi wierzących, lecz według wybrania są miłymi dla ojców.
Bo w dwudziestym, ja już mam okulary zepsute, ale w trzydziestym, może weź przeczytać trzydziesty.
Hmm. trzydziesty. <clears throat> Bo tak jak i wy niegdyś byliście nieposłuszni Bogu, ale teraz doznaliście miłosierdzia z powodu ich nieposłuszeństwa, tak i oni teraz nie okazali posłuszeństwa, aby dla okazanego wam miłosierdzia i oni doznali miłosierdzia. Bowiem Bóg zamknął razem wszystkich w nieposłuszeństwie, aby zmiłować się nad wszystkimi. I dalej?
No to już i Paweł tu się zachwyca nad Bo- Bożym planem zbawienia.
Tak. Zachwyca. O, o głębokości bogactwa, tak.
Jak to Bóg poukrywał te rzeczy. Ciekawa rzecz, on tutaj mówi tak, że najpierw Bóg zamknął w nieposłuszeństwie pogan i Izrael otrzymał prawo, otrzymał proroków, otrzymał możliwość bycia posłusznym Bogu. Czyli poganie byli zamknięci w nieposłuszeństwie, a jak gdyby Izrael był otworzony, nazwijmy to. Skoro oni byli zamknięci, to ten był otworzony.
A.
Potem od siedemdziesiątego roku, czy tam od przyjścia Chrystusa to się zmienia i Bóg zamyka Izrael, ale nie jakiś duchowy, nie, nie, ten Izrael, który tu był otwarty, tu go zamyka, a teraz ci poganie, którzy tu byli zamknięci, byli z dala od obietnic danych Izraelowi, oni są włączeni nagle tu.
I dlatego Chrystus powiedział, mam też inne owce, które muszę przyprowadzić.
Dokładnie. I teraz co się stanie i jak Bóg w dwudziestym piątym jest napisane, że zatwardzenie z części przyszło na Izraela, póki by nie weszła pełnia pogan.
No. No.
To co się stanie z tym, z, z tym Izraelem, jak Bóg zbierze pełnię z pogan? Jakąś pełnię, o której on wie, jaka to jest pełnia. To to jest pytanie, które musi pozostać otwarte dla każdego, kto y, przebiega i, i napotyka w liście do Rzymian ten fragment. Biblia mówi, aż wejdzie pełnia pogan, póki by nie weszła pełnia pogan. Jeżeli wejdzie pełnia pogan, to wiemy, że to zatwardzenie, które przyszło na Izraela, zostanie, jak gdyby Bóg zdejmie z nich ducha snu. Oni dzisiaj są nieprzyjaciółmi. To jest wiadome, że Żydzi jako, jako naród, jak gdyby jako ci wyznający judaizm są przeciwni temu, że Chrystus, Jezus był Chrystusem, ich Mesjaszem. Oni są nieprzyjaciółmi tego, tego. Na tym polega to ich zaciemnienie, zatwardzenie, ten duch snu, którego Bóg im dał, żeby nie widzieli tego i chwały Chrystusa, bo Bóg chciał wybrać do swojego królestwa ludzi z narodów. Ale przyjdzie moment, że kiedy już uzna, że właściwą liczbę ludzi z narodów zebrał, jakąś, tylko on wie, no to pytanie, co z Izraelem?
On tu jest. Bóg nie skończył z Izraelem. Absolutnie nie skończył z Izraelem.
I to jest tak.
Abstrahując jeszcze od tego wszystkiego, co dzisiaj Izrael robi, jeszcze będzie robił. Biblia mówi, że Bóg będzie gniew swój wylewał, on jeszcze w sąd Boży wejdą, ale jedno, co jest na pewno, to to, że Bóg nie skończył z Izraelem i dzisiaj jego historia się nie skończyła ani w siedemdziesiątym roku.
Dlaczego o tym mówimy, kochani? Właśnie dlatego, że ten wątek jest bardzo ważny w tym czasie, który jest przed nami, czyli okres milenium. Czyli dlaczego ta Jerozolima? Czemu jest, dlaczego Góra Oliwna?
Dlaczego Góra Oliwna, tak?
Czemu czytamy, że Armagedon?
Dlaczego Armagedon nagle?
No właśnie, Armagedon jako miejsce to inaczej, to jest inaczej Góra Megiddo, tak?
Tak.
I teraz pytanie, jak na przykład tutaj czytamy w Zachariasza, ja sobie pozwolę,
Księga Daniela, że bestia wychodząca z morza i hufce, czy tam król, już nie pamiętam, to by trzeba było, rozbije swoje wojska między górą ozdoby a wielkim morzem. Geograficznie to jest Izrael, a, a czas tego proroctwa dotyczy przyszłości.
po, pozwolę sobie Zachariasza odczytać tutaj z, z Septuaginty.
Chyba że górą ozdoby jest Warwick, a morzem są narody.
Na pewno tak jest. Na pewno tak.
No to jest jakby albo, albo.
<laughs> Dokładnie. Kochani, ale zobaczcie, Zachariasz w czternastym rozdziale i to jest bardzo ciekawe, bo to jest ten wątek, który właśnie pokazuje nam Armagedon nie tylko jako sytuację, która zaistnieje, ale jako konkretne miejsce, które jest. Kochani, o tym pisał, pisał Zachariasz i, i to się jeszcze nie spełniło, no bo niektórzy mówią, no może spełniło się siedemdziesiąty, Bóg ukarał, no ale no właśnie, posłuchajcie, Zachariasza czternasty rozdział od pierwszego wersetu. Co prawda ja tutaj czytałem czternaście cztery, ale <clears throat> drodzy, mówię, to jest tak jak dzisiaj, to jest tylko wrzutka i na, na słuchawkach.
Wrzutka. Oj. Przepraszamy wszystkich słuchających na <laughs> słuchawkach.
To jest taki temat, który my dzisiaj naprawdę tylko tak delikatnie staramy się jakby zaciekawić was, żebyście sami wzięli, drodzy, Biblię do ręki, jak zawsze zachęcam was do tego, i badali Słowo Boże. Tu akurat skupiliśmy się na tym wątku Izraela, bo czytamy tak, Zachariasza czternaście jeden, który prorokuje o sytuacji, która jest dopiero przed nami. Nie która była, tylko która jest przed nami. Oto nadchodzi taki dzień Pana, kiedy to, co masz u siebie, rozgrabione zostanie. Przywiodę wszystkie narody na wojnę przeciwko Jeruzalem.
Niektóre przykłady mówią okoliczne narody, albo nie, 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 niekoniecznie wszystkie dwieście trzydzieści pięć krajów.
Tak. Jeśli tak.
No.
Pomijamy tutaj jakby teraz ten wątek Antychrysta, przymierza pokoju, złamania, ucisk Jakuba. No, kochani, to są naprawdę tematy, które warto jakby tutaj zobaczyć, ale czytamy to w kontekście tego akurat. Miasto zostanie zdobyte, domy splądrowane, kobiety zhańbione. Połowa miasta pójdzie do niewoli, ale pozostała część mojego ludu w mieście nie zostanie wybita.
I dalej. I wyruszy Pan i wystąpi w szyku bojowym wśród tych narodów. To jest według mojego zrozumienia i tego, co ja tutaj czytam, to się nie mogło stać w siedemdziesiątym roku, bo Pan wtedy nie wyruszył.
No, to chyba jest twoje zrozumienie jedyne normalne, tak?
Chyba
Słuszne, no bo
przyszli w sześćdziesiątym szóstym, oblężenie, cztery lata, zburzenie i tak dalej, i tak dalej, ale wtedy Pan nie przyszedł po to, żeby im pomóc. Jeszcze raz. I w...
on zapowiedział, że to będzie kara dla nich, więc no.
Tak. No bo tak, no Jeruzalem, Jeruzalem kamienująca proroków i tak dalej.
Mhm.
I czytamy tak. I wyruszy Pan i wystąpi w szyku bojowym wśród tych narodów, tak jak walczył w szyku w owym dniu wojny. I teraz ten czwarty werset. W owym dniu, kiedy on postanowi wystąpić w tym szyku bojowym, czytamy, w owym dniu jego nogi staną na górze oliwnej, znajdującej się na wschód od Jeruzalem. Rozłupie się góra oliwna i powstanie głęboka rozpadlina. No i tam czytam w jedną, w jedną połowę góry od wschodu, a w drugą od morza. Jedna połowa opadać będzie ku północy, a druga ku południowi. I dalej tutaj czytamy pewne rzeczy, które się wtedy zaczną dziać.
Ale teraz ciekawa jest rzecz, że tu jest też opisany powód, dla którego jego nogi staną na Górze Oliwnej.
No, no. Oddaję tobie twoją
Powód będzie taki, że ponieważ te narody wystąpią przeciwko Jerozolimie, i teraz znowu albo przeciwko Warwick, albo przeciwko <clears throat> czemu, o co tutaj chodzi? No nie, tu jest, wtedy kobiety muszą być zhańbione, wtedy połowa... Jeżeli nadamy temu duchowe znaczenie, to jesteśmy w, w takiej już opowieści, że sobie możemy robić, co chcemy.
krzakach.
Albo tu jest napisane to, co jest napisane i trzeba to czytać tak, jak jest napisane. Że narody będą zgromadzone przeciwko Jeruzalem. Rozumiemy, że to się nie chodziło o siedemdziesiąty rok, ponieważ Pan wtedy nie wystąpił w obronie Jerozolimy, tylko to z jego nadania był, było zakończenie tego właśnie momentu, yy, zapowiedzianego właśnie przez tego Pana. Tu chodzi o pewien dzień, który będzie niepodobny do żadnego innego, który był wcześniej. I ten dzień zmieni jak gdyby los historii, zmieni los Izraela, zmieni los de facto świata.
Rozpocznie się inna era w ludzkości, można powiedzieć.
Tak, bo przyjdzie właściciel ziemi na, na ziemię. I, I o tym zapowiadają proroctwa, o tym sam Pan Jezus mówił, że powróci. I teraz dlaczego mówimy o tym? Bo, bo jeżeli nie uwzględnimy tego Bożego planu, to w zasadzie ciężko powiedzieć, że my rozumiemy w ogóle, o czym jest Biblia. I za każdym razem będziemy musieli robić to samo, co robią świadkowie, czyli jeżeli mamy w Starym Testamencie jakieś niezrozumienie, to nadajemy temu duchowy sens. My mamy klucz wtedy do tego, co my rozumiemy przez to. Chcesz wiedzieć, to musisz nas pytać.
Mhm.
Albo Biblia jak o czymś mówi, to trzeba to czytać w pierwszej kolejności takim, jakie to jest.
Chyba że mówi nam o tym, jak na przykład w proroctwie Daniela, że mówi o jakimś tam zwierzęciu, mówi to zwierzę wyobraża króla Grecji. No to wtedy wiemy, że to jest symbol i Biblia tłumaczy od razu ten symbol. Ale jeżeli nigdzie nie sugeruje Biblia, że używa symboli, to, to trzeba to zrozumieć tak, jak to jest napisane. Że jeżeli przyjdzie przeciwko Jerozolimie, to przyjdzie przeciwko Jerozolimie. Jak staną jego nogi na Górze Oliwnej, to staną na Górze Oliwnej. A nie na, nie wiem, jakimś duchowym wyobrażeniu Góry Oliwnej, bo oliwa to Duch Święty, czyli Duch Święty to...
Tak.
I już można tworzyć do rana.
Wyobrażam sobie teraz mocne zdziwienie świadków, którzy to oglądają, którzy się zastanawiają, to co, to on faktycznie przyjdzie na ziemię i to jeszcze nie do yy, biura głównego do Warwick, ale do Jerozolimy?
I to może szybciej niż nam się wydaje.
Proroctwo, które mówią też o tym, że on wejdzie. O, jak zawsze automat do kawy, kochani, to jest nasza tradycja już podczas nagrań. <clears throat> No ale właśnie, jeszcze czytamy o tej bramie zamurowanej, złotej bramie, przez którą przejdzie król. No jest...
To warto, no, nagle jeżeli rozumiemy rzeczy tak, jak one są napisane, to Ezechiel się zaczyna ciekawy robić znowu.
No.
Wiele rzeczy się zaczyna robić ciekawych. No, więc jest wybór znowu. Albo właśnie słuchać biblijnych opowieści, albo czytać Biblię i się zastanawiać, o czym ona jest.
Tak.
To taka wrzutka. Bardzo trudno jest te rzeczy od, od, zrozumieć bez wątku Izraela, który nie jest jakimś pobocznym wątkiem, ale jest istotnym. To, że Bóg wybrał ten naród, tą rodzinę do, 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 do swojego planu, to po to, żeby pokazywać, jaki jest innym narodom przez to, jak działa w, z Izraelem.
I warto powiedzieć, że wszystko będzie w swoim czasie.
Tak.
Sytuacje, które dzisiaj tam się dzieją, niekoniecznie są takimi, które powinny być teraz.
No właśnie, to może niech sobie każdy w domu przeczyta trzydziesty siódmy rozdział Ezechiela i zobaczy, co będzie, co, co się stanie w Izraelu z chwilą, kiedy Chrystus przyjdzie na ziemię.
No.
O, to tak bym to powiedział.
Bo, bo jeszcze nie przyszedł.
Nie. No, ja nie wiem, żeby przyszedł.
Nawet w niewidu.
Zresztą Pan Jezus mówi, że jakby ktoś mówił, że już przyszedł, to mamy nie wierzyć.
Macie nie wierzyć.
To tak a propos tysiąc dziewięćset czternastego roku.
Tak jest. Dobra, no Beniamin, fajnie, yy, fajnie, że dzisiaj mogliśmy ten temat, chociaż troszeczkę, mówię tak na, zaznaczyć, powiedzieć chociaż, liznąć, bo teraz zagłębienie się naprawdę w proroctwa Izajasza, psalmy, które mówią o tym, że Jerozolima będzie odbudowana i tam są nawet konkretne, tak, od tej bramy do tej bramy, od tej ulicy do tej.
Liznąć.
I to nie można używać jako przenośni, skoro to są literalne miejsca. I teraz zobacz, kiedy całe życie byliśmy, znaczy całe, no większość życia w organizacji świadków i nie mieliśmy jakby tego zrozumienia, Bóg nam tego nie pokazywał, albo po prostu znowu było wszystko to, to takie, że i z
Albo nie chcieliśmy tego słuchać, tylko chcieliśmy sobie słuchać biblijnych opowieści.
dziwnej treści.
<laughs> No tak.
Opowieści dziwnej treści. I teraz nagle jak przenikanie przez Słowo Boże może być fascynującą rzeczą. Odkrywanie proroctw. Co przed nami, jakie tysiąclecie, czemu akurat tu na ziemi. Jeszcze przecież Ezechiel dokładnie też opisywał, co będzie podczas tego tysiącletniego panowania, że jednak będą te plemiona, co z przymierzem Abrahama i jego potomstwem, co do ziemi, odziedzicze odtąd dotąd.
Abraham po próżnicy nie łaził po Palestynie.
Tak. Więc to są naprawdę bardzo, bardzo ciekawe rzeczy. Dobra, no chyba byśmy ten temat dzisiaj jakoś tak na dzisiaj.
Na dzisiaj. A co będzie dalej? Zobaczymy. Jakiś następny.
Na pewno będziemy kontynuować nasze nagrania, ale wydaje mi się, że chciałbym jeszcze jedną rzecz tutaj od razu powiedzieć i jakby tutaj razem z Tobą powiedzieć albo przypomnieć.
Mhm.
Otóż, kochani, <clears throat> spotkanie piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Straszynie, po sąsiedzku, kilkaset metrów stąd jest hotel Cztery Pory Roku, w którym będziemy to chcieli, między innymi też tutaj z Elizą z kanału Wychowana w Prawdzie, pozdrawiamy serdecznie wszystkie osoby, które także są na kanale Eliza, na kanale Elizy Wychowana w Prawdzie. Chcemy Was serdecznie zaprosić na to spotkanie.
Tak, pobyć razem ze sobą.
Pobyć.
Pobyć.
Spotkanie będzie w takiej raczej spokojnej formie, znaczy spokojnej w sensie bez żadnej dużej agendy, bez żadnego tam mm, przygotowania jakiegoś mm, dużego programu. Natomiast zapraszamy wszystkich, mm, wszystkich byłych świadków Jehowy, tych ukrytych, tych też wykluczonych, ale także te osoby, które być może nie są w organizacji Świadków Jehowy, a po prostu straciły wiarę w Boga. Ale w którymś momencie w życiu postanowiły, iż, nie wiem, może wyjdą z organizacji, może są jakieś osoby, które są po prostu wykluczone i widzą wiele rzeczy, które się nie spina. Także, kochani, serdecznie, serdecznie zapraszamy. Pierwsza sobota kwietnia, piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, hotel Cztery Pory Roku, godzina dwunasta, mniej więcej zrobimy tutaj start. Jest to hotel, w którym będzie można także mm, przenocować, bo są tam pokoje do wynajęcia, noclegi, także tutaj już każdy we własnym zakresie, ale serdecznie, serdecznie tutaj zapraszamy wszystkie osoby.
Pomysł jest chyba taki, jeżeli dobrze Ciebie rozumiem, żeby po prostu pobyć ze sobą i dać sobie czas na to, żeby spokojnie porozmawiać.
No,
Bo, bo to jest, my to widzimy przynajmniej z Monią, że jak dzwonią do nas świadkowie Jehowy, bo dzwonią <laughs> i piszą i dzwonią całkiem sporo osób, to, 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 to zawsze się wiąże z taką potrzebą właśnie mówienia o tym, czego się doświadcza, ale też masę pytań gdzieś jest o, o różne rzeczy.
piszą, dzwonią.
Więc dobrze jest się spotkać i móc swobodnie dać sobie czas na to, żeby porozmawiać o, o tym, co kto tam ma w sercu.
Mhm.
No bo to jest zrozumiałe, że jak ktoś się nagle dowiaduje, że połowę życia albo całe życie wierzył w coś, co nie jest prawdą, no to, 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 to jest przełom w życiu jakiś, nie?
Mhm. O tym na pewno jeszcze będziemy tutaj nagrywać więcej informacji im bliżej czasu, bo zostało trzy miesiące, także jest troszeczkę czasu, ale już teraz zapraszamy wszystkie osoby, te, które chciałyby także przyjechać. Jeżeli będzie jakaś delegacja z Nadarzyna, oczywiście zapraszamy, kawę, herbatę zrobimy.
Czy to jest przeciwko świadkom Jehowy?
Nie.
Czy to jest przeciwko kłamstwom, których uczy ta organizacja?
Tak.
Tak, też to czuję. Nie przeciwko ludziom żadnym.
Tak. Nie. Nie. Bo warto tutaj powiedzieć tak, że być może będą jakieś takie, że gdzieś tam robią odstępcy, jakieś spotkania i tak dalej, i tak dalej. Drodzy, ale podstawową rzeczą to będzie to po prostu, co jest zawarte w Słowie Bożym i chyba już na tyle przez ten czas, czy naszych nagrań, czy innych osób, czy chociażby właśnie tutaj jak Eliza nagrywa na kanale Wychowana w Prawdzie, no w którymś momencie po prostu zobaczyliśmy, Bóg nam pokazał, że jednak to się nie spina wszystkiego. I jakby opowiedzenie tego doświadczenia o tym, jak czytamy Słowo Boże i widzimy jedne rzeczy, a czego dowiadywaliśmy się w organizacji na zebraniach drugie i kazano nam nauczać takich rzeczy. Więc jeszcze raz, bardzo dobrze, że to powiedziałeś.
Myślę jeszcze też o tym, bo niektórzy mogą zadawać sobie pytanie dotyczące chrztu wodnego.
No. Mhm.
Jeżeli ktoś, ktoś zastanawia się nad tym, czy nosi się z takim zamiarem i chciałby przy tej okazji skorzystać z takiej możliwości, to myślę, że nie ma przeszkód, żeby taką zorganizować też możliwość. Gdyby ktoś chciał oddać swoje życie w imię Jezusa Chrystusa, no to, to, to jest trochę woda może być w jeziorze zimna, jak będzie za zimna, to się znajdzie inne rozwiązanie.
Tak jest.
To może ja nie, ja nie chcę tutaj mówić, ale, ale jeżeli ktoś miałby taką potrzebę, czy, czy chciałby, chciałby to wykorzystać, to może, nie wiem, niech się z tobą skontaktuje, czy jak, bo, bo wiem o tym, że są takie osoby, które gdzieś tam planują w przyszłości niedalekiej, albo już zdecydowały, tylko czekają na, na taką możliwość.
Znaczy nie, tak, oczywiście dobrze. Na pewno też będzie taka forma, będzie mikrofon, kolumna, więc będzie można coś powiedzieć, opowiedzieć o sobie, jakieś świadectwo krótkie. No, wydaje mi się, że to będzie bardzo ciekawe spotkanie, które, na które wiem, że też już przyjadą także osoby z innych krajów tutaj, bo też mam takie informacje, także serdecznie pozdrawiamy wszystkich. No i co, Benek? Dziękuję bardzo za, za nagranie i my, tak, Monika pozdrawia.
Monia gdzieś tam pozdrawia z, z zaświatów.
Także do zobaczenia przy kolejnym nagraniu.
<laughs>